Za oknami już śnieg i zima, nasze mikołajkowe prezenty już wręczone, a ja postanowiłem wrócić jeszcze na chwilę do tego, co działo się latem. Jak mówią niektórzy, łapa w górę i subskrybuj kanał. Czas na to, żeby pokazać Wam, jak wyglądało lato na Otmuchowie. To taki lekko zapomniany film. Postanowiłem połowić troszeczkę na żabę. Wcześniej ta przynęta dawała już efekty, ale tutaj na Otmuchowie sami zobaczycie, jak to wyglądało. Tego dnia można było machać i machać, a żaba tylko pływała po górze i niewiele się działo.
No i tak ładnie panią żabą rzucamy. Po płytkim. Ale jak na razie, jak na razie spokój. Zobaczymy to.
Tak. No to szukamy. Zobaczcie, jak to, jak to tutaj niesamowicie wygląda. Nie wiem, czy jest metr pod nami. Pewnie nie. Ale woda tu wygląda mniej więcej tak. Trzymajcie się, hej!